Twój szef dostanie 20 tysięcy złotych za to, że ty będziesz pracować krócej. I to za tę samą pensję. To nie żart, a nowy przełomowy program rządowy, który właśnie rusza i na którym zyskają wszyscy. Tak jakby. O co chodzi? Państwo chce przetestować w Polsce krótszy czas pracy. Na przykład 4-dniowy tydzień albo 7-godzinny dzień pracy. I żeby zachęcić firmy do udziału w tym eksperymencie, oferuje im potężne dofinansowanie. Nawet 20 tysięcy złotych na każdego pracownika objętego programem. Ale żeby szef dostał te pieniądze, musi spełnić kilka kluczowych warunków. Po pierwsze, w programie musi wziąć udział co najmniej połowa załogi. Po drugie, i to jest najważniejsze dla Ciebie, przez cały czas trwania programu Twoja pensja nie może zostać obniżona. Pracujesz krócej, zarabiasz tyle samo. Program jest elastyczny. To firma decyduje, czy wprowadzi wolne piątki, krótsze dni robocze, czy może dłuższe urlopy. Nabór wniosków ruszył 14 sierpnia. Wszystko brzmi jak bajka, ale program wzbudza kontrowersje. W sieci pojawiają się pytania, co z pracownikami fizycznymi, budowlańcami, pielęgniarkami albo pracownikami na produkcji. U nas nie da się skrócić czasu pracy, bo ktoś musi stać przy maszynie czy pacjencie. To tworzenie dwóch Polsk, tej uprzywilejowanej, biurowej i tej, która musi harować tak samo jak 100 lat temu. Inni odpowiadają, spokojnie, od czegoś trzeba zacząć. Jeśli się sprawdzi, będziemy szukać rozwiązań dla innych branż. Każdy krok w stronę lepszego balansu między pracą i życiem to krok w dobrym kierunku. A jakie jest Twoje zdanie? Czy ten program to krok w przyszłość, czy tworzenie nowych nierówności? Daj znać w komentarzu. A jeśli potrzebujesz pomocy z nowym prawem, odezwij się. Moja kancelaria Ci pomoże.